Siema, w tym filmiku pokażę wam, jak zrobić taką, jak widać, tapetę, jak ja mam, żeby była wyraźna na waszej rozdzielczości. Wchodzimy w stronę internetową, która będzie w opisie filmu. To będą darmowe myślnik tapety.pl. Wchodzimy na nie. I tu mamy już po prawej stronie zwierzęta, samochody, z czego chcemy, na przykład tapety 3D. Wybieramy na przykład tapety 3D. I na przykład wybierzemy tapetę, dobra, wejdę na 27. No, weźmiemy na przykład tą tapetę. I robimy zapisz grafikę jako, na pulpit na przykład. I zapisujemy. Po zapisaniu będzie już ona na pulpicie. I tak, musimy naciść prawy przycisk myszki na pulpicie, właściwości, pulpit, potem przeglądaj i to będzie ta tapeta. I wybieramy tą tapetę, otwórz, zastosuj i OK. Jest ona jakby, jest czysta, tak jak było wcześniej. Proszę o komentarze, ocenianie i subskrypcję. To na razie w tym filmiku.